Ta, cholera jasna.
Tych skrzyń trzeba więcej zrobić. Gdzie jest złotko? O, lul.
Nie lul, tylko cholera... Ja pierdzielę, z wami taka zawsze robota jest.
Daj mi moje itemy, mister. Pójdę na, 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 na rąbę drewno.
I...
Kilof też.
Wiesz co ja twoje zabrałem? Ty miałeś redstone. <laughs> O, to miałeś?
Ty gnoju, dawaj mój cały!
Czekaj, robię skrzynię, już ci dam. No już by tylko chciał i chciał, pozerny taki jak nie wiem.
<laughs>
No to jest murzyn.
No i patrz, na dwa hity.
Masz.
A, achievement.
Miecza nie chcę, bo sobie zrobię jak coś.
Czekaj, jak to było?
Było co?
Złoto, dobra. Nie, już wszystko, już, już wszystko wiem, mój drogi misterku.
Mhm. Nie, most może tu zostać.
Scaffoldzicy trzeba zrobić jakieś.
Czemu tylko ja zawsze trzymam porządek we, we wszystkich skrzyniach? We wszystkich skrzyniach.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie znam się, zarobiony jestem.
No. W zasadzie to zrobię chyba jeszcze ze dwie.
<gasps>
<clears throat>
Zabiję cię z tego kilofa.
Kogo tych znowu chcesz tam zabijać?
Dobra.
Mandzia chce zabić. <laughs> No dobra, czekaj.
Ty morderco.
Chodź tu. Dawaj apu, ty też dawaj apu. Ty też dawaj apu. Ciebie tam nie chcę. No nie, szybki zombiak, szybki zombiak, szybki zombiak. Wypierdzielaj, Andrzej!
Gdzie on tam murzyn? A, dobra.
Co może?
Niech on walczy w swoim świecie. Dobrze mu tam.
Pal się!
Kto się ma walić?
Mówię, pal się. LOL, jeszcze mnie...
Powiedzieć wal się.
<laughs> Nie, nie.
Też tak usłyszałem.
Enek, uciekaj. Goni mnie ten struś. <laughs>
Mhm.
Ty, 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 ty. Mucha. A, zapomniałem, że tu jest ten Tricapitator.
Teraz tak. I były cztery, cztery złotka, zostali, dostaliśmy trzy.
E...
Znaczy jedno więcej.
Ja mam pytanie, gdzie jest mój żelazny miecz?
Miałcz.
Murzyn?
Ja nie mam miałcza.
Wiesz coś na ten temat?
Nie.
Na pewno?
No nie, jak ja mam swój kilof tylko i ten. I siekierę. I teraz zrobię swój żelazny miecz właśnie.
Oho, coś mi się czanki nie odświeżają.
Mam miecz.
<gasps> Ty.
Czałki, tak.
Lol. Widzicie to?
Nie.
Nie.
Znaczy ja, ja widzę. Mam glitch, widzę gdzie co jest.
Ty cheaterze.
Chip.
Mam X-raya.
Naturalnego z Minecrafta.
Mhm. Powiem wam, że tu jest lipa wielka. O! Tam coś, tam się świeci ora.
Jeden dirt.
U, mózg. A, mam mózga.
Mózg, panie Ferdku, mózg, ja się przeloguję. Tylko zastopuję na chwilę.
Aj!
No i? <laughs> Zresztą
What the fuck? A.
idę pozabijać.
Mm.
Tu jest ten szkieletałek. Cześć Andrzej. O.
Andrzej cię dorwał?
Mhm. Ja idzie dalej na mnie ten wnerwiony struś. Nie.
A, tu.
No właśnie, co do D N S-a, nowo, nowa strona jest budowana. Nowy link D N S techpack kropka com chyba się tak nazywa.
Po...
Net.
Podasz w opisie.
Mhm. Znaczy już w poprzednim odcinku jest podane u mnie.
Tak?
Mhm.
To tylko, żeś mnie nawet o tym nie poinformował, że jest nowa strona.
Jak ja dopiero dzisiaj z tobą rozmawiam.
A to wiesz, że można zostawić informację, nie? Nie?
Nie, nie.
A no.
<laughs>
A no.
Dobra.
Jest nowa strona, tylko że tam e, na forum trzeba się wbić.
Piękne lokum mamy.
Na forum tam są downloady i te inne. I jak skończą stronę, to będzie.
Jab go.
Job go mać.
Ale oczywiście na swoim nagraniu tego nie powiem.
Lol, jakie drzewo. <laughs>
Enek.
Co?
Przełożyłeś te deski tutaj do tej skrzyni?
Które deski?
No te, których już tam nie ma. O! Kto włożył to drzewo? Enek, tu jest taka skrzynka.
No chciałeś, chciałeś się tu?
Tu.
A to trzeba podpisać ładnie.
Nie trzeba podpisać, trzeba zaglądnąć do środka. Tu są surowce takie do przetapiania, tu są klocki do budowania, a tu są śmieci. Wszystko.
Popatrz, popatrz tu, mister. Tu jest projekt table. Możesz wstawić stack
No ładne.
No.
albo, albo, no, żeby wyciągnąć od razu cały stack, albo jeden.
No.
Eee, co ja tu chciałem? Scaffoldy robić.
Murzyn.
No.
Misja.
Nie, tutaj sadzę sadzonki.
Dobra, to ja sobie idę sam pokopać. Nie dostaniesz.
Dobra, to jest <laughs>
Misja na murzyna. <laughs>
Nie dostaniesz diamentów.
No robię tylko drewno i też tam idę kopać. Boże, nie umiesz ty.
A ja idę gdzie indziej.
Aha.
Pach, pach.
Idę do kopalni dalej.
Um, potrzebujemy żarcie.
A gdzie ty znowu chcesz uciec?
I potrzebujemy żarcie. I potrzebujemy...
Jeszcze więcej żarcia.
Kilofałek się skończył. Czyli no mieczałek. Ojej, ten Andrzej.
Zostaw Andrzeja w słowie. Zawsze ten Andrzej i Andrzej. Dobra. Idziemy? O, mało.
Lul?
Ti, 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 ti. Idziesz? Tam jesteś.
Co jest ten projekt table?
Widzisz mnie?
Widzę cię, widzę cię.
A co ma być z twoim projekt table? Uuu, chwila.
No nie wiem właśnie.
Mordowanie terrorystków.
O, dobra, są.
Rzeczywiście te owce dają mięso. Zajebiście.
Lol.
Pa?
I didn't know that. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
But you know.
I mam sześć mięsa, cztery wełny. O!
Ja mam tyle mieczy.
To on ci ukradł, widzisz?
Może...
To jest złodziej.
No.
Ale ja nie mam żelaznego miecza. O co wam chodzi?
Jasne, jasne, że nie.
Czepiacie się. Biednego, czerwonego, kudłatego.
Elmo. Tak.
Dokładnie.
Hmm.
A poc...
Ciasteczkowy potwór, Elmo i murzyn.
A poca...
Bo ma orgazm.
A pocałujcie.
Czyli orgazm, o, okres, Jezus.
A pocałujcie Elmo w bielmo.
Jaki okres?
<laughs> Dobra, czekaj, gdzie to mam postawić?
A.
Tu mam postawić.
Monomotyl. O, ślimak tu był. Chodź tu.
Tu będą narzędzia. Tak właśnie.
Boże.
Ślimak, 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 pokaż rogi. Schował się.
Zimbabwe, lol. Gdzie dawaliście drewno wszyscy?
Dobra, już wiem, skąd slimebole były.
Tu jest, tu jest, tu jest.
Ze ślimako wypadają. Ton, ton, to.
Jeśli ma, bo to glu, gluty takie.
Uuu.
A?
Nie, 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 nie.
Działa. Niby działa ten projekt table.
Idę. Gdzie ty poszedłeś?
Gdzie idziesz?
O, widzę cię. Idę do ciebie.
A to ja idę w drugim kierunku.
No to ja idę do ciebie.
To chodź.
Było trzydzieści żelaza, mamy trzydzieści dziewięć. Jesteśmy dziewięć na plusie.
What the fuck, ile tu pszczołów jest.
Ja tu zacznę się przepalać i... E, możecie znaleźć jakiś rubber?
Nie.
Zróbcie wyprawę po rubber.
Idziemy do kopalni.
On powinien być gdzieś tam...
Jezu, ile owiec.
Murzyn.
No ja idę.
Trita, Trita Picheja.
Nie ma.
Trzeba jakąś, trzeba jakąś, trzeba jakąś macerator.
Top trip. Jesus Christ, jak się wystraszyłem.
O, akurat właśnie mi ten znalazłem jedno. <laughs> Czyli muszę sobie zrobić. Dobra.
Co to jest titanium?
Uuu.
Titanium, o, titanium odzyskało mi te tekstury.
Jak się robiło? Treetapa?
Co?
Robię...
Czekaj, tak i tak? O, udało się, dobra.
A znalazła?
Powiem wam, że mam kanion, w którym świeci się kupę surowców.
No.
E... Nie to, to, nie to, o, to, nie to, to, to.
Wziąłeś tego drewna z treetapa?
Hmm.
Kanion.
To się posadzi w domku, tak? Tak, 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 tak.
Czekaj.
Mm, no, dobra.
No, nie jest to projekt table jak w tym, jak, jak w Red Powerze, ale zawsze jest.
Oj, tam Red Power, Red Power. Będzie na jeden pięć, to będzie zajebiście.
O, już miało być szóstego grudnia, a
No, lepiej, żeby było dobrze zrobione, niż żeby miało, wiesz, wyjść kicha, nie? A jeden pięć już w styczniu.
Lol, mam dwie sadzonki.
strona, strona Teloram też nie działa.
Hmm.
Pewnie Polacy się wkurzyli, zdidosowali. A.
No stówę.
My Polaki zdolne, zdolne szuje, nie?
Nie, nie idę do ciebie, mistrzu, już się zgubiłem. Gdzie jesteś?
Masz wejść w dziurę i jesteś u mnie.
Węgiel, diamenty, kryształy.
Idę w dziurę.
Kiedy reszta... Boże, jak tu się wszystko świeci.
Idę do domu.
Zapada zmrok, murzyn.
Wiem.
Oh shit.
Dawaj, dawaj ruber.
Będę musiał tu zostać.
Fire in the hole.
A gdzieś ty wbił?
Ja jestem daleko.
Tylko pamię pamię pamiętaj, żebyś uważał na wilkołaki w jaskiniach, jak będzie ciemno. <laughs> Jak cię dopadnie.
Spoko, jestem pod samym sufitem.
Teraz, teraz, no, teraz te nowe wilkołaki to...
Koza.
Z nosa chyba.
Nie.
Murzyn, wracaj.
Wiecie, że mamy tutaj ten? Yy...
Murzyn, wracaj, ja się martwię o ciebie.
O, fuck.
Oż.
No, idzie za mną właśnie ten.
Wilkołak?
Nie, Andrzej.
Szkoda.
Yy, ten, szkielet. Yy, zombie.
Ej, no.
Lol, gdzie jest dom?
Ale miałem laga.
Nie zaznaczyłeś sobie?
Jeszcze nie.
Copper ore, takie magmowe, what the fuck. No z jakiegoś nowego modu to jest.
A!
Świeci się na pomarańczowo, tak ostry pomarańczowy jak lawa.
Dawaj jajko.
O, no to mi o tym nie wiadomo.
Boże, ile sadzą, połowa z nich nie wyrośnie, ale okej.
Tak, o.
Co ci znowu nie wyrośnie?
No gdzie we mnie, jajkiem we mnie cisną? <laughs> Da, y, tutaj wsadź ten rubber. Się...
Nie chcę cię. Znaczy, dobra, daj, nie.
A sadzonki wziąłeś jakieś, żeby przed domem chociaż postawić, czy...
No weź to włóż, ja ten, ja idę posadzić te dwie sadzonki i mam sześć drewna, tego też się...
Mhm.
Połóż, a ty co tu robisz?
Eee, fuck it. Nie ma gdzie posadzić go właściwie.
Mhm. Za mięsko ściągnąłem expa.
Oj. Mózgowy zombie mi uciekł.
Nie, nie tu. Posadzimy przed domem.
Murzyn, zaszalałeś.
Tu.
Trzy rubber. A Bonmila mamy?
Dobrze, że aż tyle, nie?
By się to posadziło.
Lepsze to niż nic. What the fuck, ul się wygenerował w kanionie.
Przepraszam.
Boże, jaka świnia.
Znowu ten Andrzej biegnie za nami. Co jest? Ja nie chcę sadzonki. Szybko, szybko. O!
Lol, jaki tin.
Lol, ile zombiaków. Nie, nie, nie.
Będziesz trup?
Ja tu muszę się widać brać za przepalacza, bo to...
Przepalarę będziesz?
No.
Is this sanitary?
Dyk, dyk, dyk.
Sadzonki. Czekaj. Murzyn.
No i P V P nie ma. A nie, dobra sprawa.
Bo ci, bo ci tą marchewkę wiesz. Weź.
Nie ma P V P, już cię chciał lać.
No uderzył mnie.
<laughs> O Jesus, jak tu się wszystko świeci w tym kanionie.
Jak, jak, mu to, jak mu to tam wsadzę głęboko w
Nos.
copper, lead, silver, tin.
W koper mu wsadzisz?
No, w kuper.
Ty, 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 ty.
No, uh-huh.
Więc nie martw się.
Uśmiechnij się. <clears throat> No.
Oj! Nie, silver już nie zbieram, bo tylko mi się marnuje.
Dobra, niech się to przepala. A to tylko tobie. Czekaj, y...
Ale kilofałkę się marnuje.
tu mam jakieś... A, tam daję.
Nie, Boże, tak ciężko jest tutaj normalnie Z nacisnąć. Tak samo tu. Tak samo tu.
Jakie Z? O, zoom.
No, no, no. Nie zoom, tylko ten. Przy skrzynkach.
Ja mam zoom pod Z.
Ja na kontroluję, ustawiam kontrolę. <clears throat>
E.
Koper. Koper, jeszcze więcej kopru.
Control, control to kicha.
No.
Yy, co no? Nie nonuj.
Boże. Kocham tą grę.
Nie nonuj mi tu teraz.
No, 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 no.
Xerochium, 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 light, dark, red, blue. Ale mam tych surowców już nawalone.
Czekaj, bo tak. Tu to się skończy zaraz.
Gorzej, bo nie mam jak wrócić do domu, bo jest środek nocy.
Andrzej.
Nie Andrzejuj mi tu.
<clears throat> O, i redstone'a mamy tyle.
Dobre, dobre. To jest moje.
No, ja nazbierałem, ładnie, nie?
Nie chwal się.
Ale te,
No co nie chwal się, muszę.
tego rubberu to my mamy tyle, co...
Co może nazbierał?
Hmm. Eh. Co ja z tego wacichów sobie nawet nie zrobię.
No.
Mm, tin ore. Okej, okay, to się przyda na stówę.
Uuu.
U co?
Nie dopierdzielić. Szkoda, że te pszczoły nie współgrają z forestry. Nie wypada z nich miód.
Forestry, forestry, forestry.
Ty wykopałeś mister T D X, co tam były wcześniej?
Które?
No nie wiem, no, któreś tam były.
Mm, nie.
Lol, to się tak świeciło.
Oho. Mamy problem.
Jaki?